Obligacje korporacyjne dają oprocentowanie wyższe ze względu na to, że też obligacje firm charakteryzują się trochę większym ryzykiem, czyli tutaj pożyczając pieniądze ten koszt ryzyka wliczamy w oprocentowanie. No i w tej chwili można tak w skrócie powiedzieć, że w zależności też od tego, jaka to jest firma, bo wiarygodność, czyli ryzyko i wiarygodność różnych firm jest zróżnicowana, czyli w przypadku firm niewielkich, mało znanych będzie ona niższa i w związku z tym wysokość odsetek od tych obligacji będzie wyższa, czyli po prostu więcej zarobimy, bo będziemy oczekiwali większego jakby wynagrodzenia za tę pożyczkę i za ryzyko z nią związane. A w przypadku firm większych, bardziej znanych czy takich renomowanych o dużej wiarygodności finansowej te odsetki są niższe, ale też dużo wyższe niż wspomniane przeze mnie lokaty bankowe czy obligacje skarbowe. Dla przykładu można powiedzieć, że w przypadku tych obligacji bardzo wiarygodnych firm, czy banków, czy również instytucji samorządu terytorialnego, bo również takie są, możemy liczyć na oprocentowanie rzędu 4, 5, 6%, więc jest to dwu-, trzykrotnie bardziej korzystne niż oprocentowanie lokat czy obligacji skarbowych. W przypadku tych bardziej ryzykownych, o których mówiłem, firm, może to być 8, 9 do 10%, więc tutaj widać tę jakby różnicę w atrakcyjności. Oczywiście te relacje się zmieniają, ponieważ wraz ze zmianą warunków na rynku być może w pewnym momencie banki czy Ministerstwo Finansów będzie oferowało bardziej atrakcyjne warunki i wtedy jakby to porównanie będzie wyglądało troszkę inaczej. Na razie wygląda ono bardzo korzystnie z punktu widzenia właśnie inwestowania w obligacje korporacyjne. Ale tutaj ważna jest właśnie ta ocena ryzyka. Jeżeli chodzi o ryzyko tych obligacji skarbowych, to ono jest niewielkie, ponieważ wiadomo, że niebezpieczeństwo, że Skarb Państwa czy rząd będzie niewypłacalny, jest bardzo niewielkie. W związku z tym tutaj ryzyko jest minimalne, natomiast w przypadku części firm to ryzyko jest duże i rzeczywiście ono się materializowało, czyli mieliśmy przypadki na naszym rynku już firm, które nie były w stanie wywiązać się z spłaty tych obligacji i po prostu traci się wówczas pieniądze.